Witam serdecznie. Dzisiaj mamy dzień drugiego sierpnia, godzina szósta trzydzieści osiem. Znajdujemy się w miejscowości Staw, z której odbędzie się trzeci lot treningowy na W G Polska. Pogoda, jak widać, dość pochmurna. W nocy bardzo mocno u nas wiało, choć nie padało, ale gdzieś w oddali błyski koło godziny trzeciej, czwartej było widać. Widoczność idealna, no widać, mówię, zachmurzenie praktycznie całkowite. Tam w kierunku wschodnim, w którym mają się udać ptaszki, niewielkie przejaśnienia. W dniu dzisiejszym trening odbywa się z całości spisu, czyli gołębie, które zostały zakoszowane, nie przechodziły przez matkę, szły od razu do kabiny, wszystko po to, aby troszkę skrócić czas wkładania i oszczędzić im czasu spędzonego w koszach, ponieważ no, w dniu wczorajszym upał był straszny, trzydzieści, gdzieś około sześciu siedmiu stopni nawet w cieniu. No i dzisiaj poranek też dość ciepły, około dwudziestu trzech stopni teraz. Wiatr praktycznie niewyczuwalny, tak jak widziałem po wiatrakach wschodni. Że zobaczymy, jak sobie ptaszki poradzą. No jeszcze pół minuty i będą startować. No już dochodzi szósta czterdzieści, także startujemy. Parę jest. Co, wszystko? No to już dzisiaj trochę ptaszki lepiej sobie poradziły z wyskakiwaniem, dosłownie tam trzy cztery sztuki troszkę się ociągały. Widać, stado już się uformowało, jeszcze ostatnie te spóźnialskie dobijają.
No tak teraz dwie grupy, ale myślę, że to zaraz się wszystko chwyci. Chociaż troszkę odbiły, ale myślę, że jeszcze zawrócą. Tutaj pierwsza taka mniejsza grupka, a tam druga znacznie większa. O, ta mniejsza grupa już idzie w kierunku tych. Może dojdzie do połączenia, a jeszcze nie. Ale zerkają tu na siebie. Tu tylko jeden widzę osobno. Pułap jak widać bardzo wysoki. O, to jeszcze robią nawrót. Ale widzę, rozbiły się, tak jak mówię, na dwie, dwie grupy. Ale jeszcze, jeszcze jest szansa, że się połączą. O, teraz jeszcze nie. Troszkę, troszkę się oddaliły i ciężko je tu chwycić, ale myślę, że widać tutaj jedna grupa blisko drugiej krąży. Akurat teraz o, robią nawrót. O, widzę, że chyba się połączą za moment. Ale jeszcze chwila, blisko są. Mam nadzieję, że coś widać tutaj. Teraz tak na środku ekranu jedna grupa, tam troszkę niżej druga. No jeszcze się nie połączyły, widzę. Ta mniejsza grupa tu znowu nam się wraca, a ta większa dalej tam krąży, także podejrzewam, że już mogą mieć problem złączyć się w jedno stado. No zobaczymy, jak będą przylatywać, ale widać, trzymają grupę dość zwięźle, zwartą. Tu jest to stado, tak jak mówiłem wcześniej, mniejsze. Większe, no ledwie ja widzę, także myślę, że kamerą nie byłbym w stanie uchwycić. Słychać pociąg przejeżdża niedaleko. Tutaj pięćset metrów stąd idą tory od stawu, także może kilometr, no. No także to by było na tyle. Tamtą dużą grupę już bardzo słabo widać, ale krążą, krążą. I tutaj ta mniejsza, no myślę, że tą akurat widać. Że to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich hodowców serdecznie. Dobry lot.